Witajcie! Dzisiaj przygotuję prostą, szybką i smaczną sałatkę. Albo smaczną, szybką i prostą sałatkę. Do wykonania przepisu będę potrzebował 4 starte marchewki, do których dorzucimy 4 pokrojone plastry ananasa w kostkę, zieloną cebulkę, rodzynki w ilości około 37 sztuk. Nie no, żartuję, rzućcie na oko. Ja jeszcze je poszatkowałem, bo lubię takie drobniejsze kawałki. Dorzucamy sobie rodzynki. 2,5 łyżki majonezu. Teraz wszystko przemieszam. Ok. I teraz dorzucimy kolejny składnik, czyli jogurt grecki. Ląduje pierwsza łyżka, ląduje druga łyżka, ląduje trzecia łyżka, czwarta, piąta i dorzucimy sobie szóstą. Teraz wszystko razem wymieszamy. Mieszając, pamiętajcie, aby pokryć marchew w całości jogurtem greckim. Ok, mi się wydaje, że już udała mi się ta sztuka. Teraz zostanie nam ostatni składnik do dorzucenia. Będzie to chili pieprz cayenne. Pół łyżeczki chili dorzucamy tutaj tego pieprzu cayenne do sałatki. I tak samo teraz wymieszamy sobie. Sałatka jest już gotowa. Zachęcam do powtórzenia mojego przepisu. Jeżeli podobał Ci się przepis, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Widzimy się w kolejnych przepisach kulinarnego freestylu. Do zobaczenia.